Gruby śnieg sypał na wąskie górskie drogi prowadzące do Zakopanego, gdzie czarny B M W z warszawskimi tablicami rejestracyjnymi przemykał między sosnami. Za kierownicą siedziała Katarzyna Wiśniewska. Jej zwykle perfekcyjna fryzura była w rozsypce, a oczy czerwone od płaczu i wyczerpania. Katarzyna Wiśniewska, córka słynnego dewelopera, w centrum skandalu korupcyjnego. Głos z radia przebijał się przez szum ogrzewania. Narzeczony milionerki, Marcin Kowalski, aresztowany za łapówkarstwo. Rodzina Wiśniewskich odmawia komentarza. Katarzyna wyłączyła radio drżącą ręką. Trzy dni temu była jedną z najbardziej pożądanych kobiet w Warszawie, właścicielka galerii sztuki, narzeczona prominentnego biznesmena, córka jednego z najbogatszych deweloperów w kraju. Teraz była uciekinierką, której świat runął w ciągu jednej nocy. Odkrycie, że Marcin przez lata prowadził podwójne życie, nie tylko ją oszukiwał sekretarką, ale także wykorzystywał jej kontakty biznesowe do korupcyjnych transakcji, zniszczyło wszystko, w co wierzyła. Gdy media rzuciły się na historię jak hajni, Katarzyna mogła tylko uciekać. Droga stawała się coraz bardziej niebezpieczna. Wiatr szarpał samochodem, a widoczność spadła niemal do zera. Katarzyna, przyzwyczajona do warszawskiego ruchu, ale nie do górskiej jazdy w zimie, czuła, jak traci kontrolę. Nagle sprzęgło puściło, silnik zaczął szarpać i B M W stanęło na poboczu wąskiej drogi otoczonej lasem. Katarzyna próbowała uruchomić auto, ale samochód nawet nie zapalił. Jej telefon nie miał zasięgu. Panika zaczęła ją ogarniać. Była ubrana w elegancki płaszcz z kaszmiru, wysokie szpilki i cienkie rajstopy, ubiór idealny na galę w Warszawie, ale śmiertelnie niebezpieczny w górskiej burzy. Temperatura spadała z każdą minutą, a śnieg sypał coraz gęściej. Nie przebierając w środkach, zaczęła iść drogę, szukając pomocy. Po kilkunastu minutach jej nogi zupełnie zdrętwały, a szpilki wbijały się w śnieg, sprawiając, że każdy krok to była tortuga. Głowa jej się kręciła od zimna i wyczerpania. Pomóżcie mi, szeptała do ciemności, ale jej głos ginął w wyciu wiatru. Po godzinie wędrówki w śnieżycy zauważyła światło w oddali. Małe, drewniane gospodarstwo z dymem unoszącym się z komina wyglądało jak obraz z bajki, ale dla Katarzyny było jak przystań ocalenia. Mikołaj Nowicki właśnie kończył karmienie swoich owiec w stodole, gdy usłyszał słabe pukanie do drzwi. Trzydziestopięcioletni farmer mieszkał sam od śmierci rodziców pięć lat temu, prowadząc ich rodzinną farmę w tradycyjny sposób, bez nowoczesnych udogodnień, ale z miłością do ziemi, którą odziedziczył. Gdy otworzył drzwi, zobaczył kobietę w drogim płaszczu, drżącą z zimna i ledwo przytomną. Jej wargi były sine, a całe ciało trzęsło się jak liść. Proszę pani. Mikołaj natychmiast podtrzymał ją, gdy zaczęła się przewracać. Co się stało? Jak pani tu trafiła?
Katarzyna próbowała mówić, ale z jej ust wydobywały się tylko niedokładne słowa. Była w stanie hipotermii. Mikołaj, nie zastanawiając się ani chwili, wniósł ją do domu. Jego mieszkanie było skromne, ale ciepłe, duży pokój z piecem kaflowym, prosty drewniany stół, rozłożysty fotel i mała kuchnia. Na ścianach wisiały zdjęcia rodzinne i obrazy przedstawiające góralski krajobraz. Muszę panią rozgrzać, inaczej może pani umrzeć, powiedział, owijając ją w grube wełniane koce. Zapalił wszystkie palniki w kuchni i przygotował gorącą herbatę z miodem. Katarzyna powoli odzyskiwała przytomność. Gdy w końcu mogła mówić, pierwsze słowa, które wypowiedziała, to „Dziękuję, nie wiem, co by się stało, gdyby pan mnie nie znalazł”. Jak pani się nazywa? Zapytał Mikołaj, podając jej kubek gorącej herbaty. Katarzyna zawahała się. Podać prawdziwe nazwisko oznaczało ryzyko, że zostanie rozpoznana. Impulsywnie odpowiedziała. Kasia? Kasia Nowak. A ja jestem Mikołaj. Miło mi panią poznać, Kasiu. Co się stało z pani samochodem? Katarzyna opowiedziała mu częściową prawdę o zepsutym samochodzie, ale przemilczała, kim naprawdę jest. Mikołaj słuchał z uwagą, nie zadając niepotrzebnych pytań. W jego oczach widziała szczerą troskę, której nie doświadczała od lat. Może zostanie pani na noc, zaproponował. Jutro pomoże pani samochodem, ale teraz musi się pani rozgrzać i wypocząć. Tej nocy Katarzyna spała w łóżku rodziców Mikołaja, a on na kanapie w głównym pokoju. Po raz pierwszy od lat czuła się bezpieczna, nie z powodu ochrony czy pieniędzy, ale z powodu ludzkiej dobroci człowieka, który nie żądał niczego w zamian. Nie wiedziała jeszcze, że ta noc zmieni nie tylko jej życie, ale także pokaże jej, kim naprawdę chce być. Katarzyna obudziła się o świcie, gdy pierwsze promienie słońca wpadały przez małe okno w sypialni. Przez chwilę nie pamiętała, gdzie jest, ale szybko wróciły wspomnienia poprzedniej nocy. Wstała ostrożnie, jej nogi wciąż bolały po wczorajszej wędrówce w śniegu. Gdy zeszła na dół, znalazła Mikołaja przy kuchni, przygotowującego śniadanie. Pachniało świeżym chlebem i smażoną jajecznicą. Ej, dzień dobry, Kasiu, jak się pani czuje? Zapytał z uśmiechem, który sprawił, że poczuła ciepło w sercu. Znacznie lepiej, dziękuję. Pan jest bardzo dobry. To nic takiego. Każdy człowiek pomógłby drugiemu w potrzebie, odpowiedział, stawiając przed nią talerz. Mam nadzieję, że lubi pani prostą kuchnię. Katarzyna spojrzała na jajecznicę, świeży chleb, masło i miód. W Warszawie jej śniadania składały się z kawy i rogalika zjadanego w pośpiechu przed wyjściem do galerii. To prosty posiłek smakowało jak uczta. To pyszne, powiedziała szczerze. Pan wszystko robi sam.
Tak, mam ogródek, kilka kur, trzy krowy i około trzydzieści owiec. Większość tego, co jem, produkuję sam. Kropka. Mikołaj usiadł naprzeciwko niej. A czym się pani zajmuje w życiu? Katarzyna zastygł z widelcem w powietrzu. Nie mogła przecież powiedzieć, że prowadzi galerię sztuki i że jej ojciec jest milionerem. Pracuję w handlu, powiedziała w końcu. Ale teraz jestem między pracami. Rozumiem. Ciężkie czasy. Może zostanie pani tutaj kilka dni, póki nie znajdzie czegoś nowego. Propozycja była kusząca. W Warszawie czekały na nią kamery, dziennikarze i skandal, który niszczył nie tylko ją, ale całą jej rodzinę. Tutaj była po prostu Kasią, kobietą, która potrzebowała pomocy i bezpiecznego miejsca. Nie chcę być obciążeniem. Nonsens. Jeszcze też mógłby mi się przydać pomoc. Zimą jest mnóstwo pracy przy zwierzętach. Po śniadaniu Mikołaj zabrał ją do stodoły, żeby pokazać jej gospodarstwo. Katarzyna, ubrana w jego starą kurtkę i gumowe buty o trzy numery za duże, wyglądała żałośnie, ale pierwszy raz od lat czuła się autentycznie. Owce były okropliwe i ciekawskie. Nie bały się jej, jak przypuszczała, przeciwnie, kilka z nich przychodziło do niej, szukając glask. Mikołaj nauczył ją, jak je karmić i jak sprawdzać, czy są zdrowe. Ma pani naturalny talent, powiedział, gdy jedna z owiec pozwoliła jej pogłaskać się po głowie. Zwierzęta wyczuwają, kto ma dobre serce. Katarzyna poczuła łzy napływające do oczu. W Warszawie nikt nie mówił o jej sercu, tylko o jej urodze, pieniądzach ojca czy kontaktach biznesowych. Następne dni upływały w spokojnym rytmie życia na farmie. Katarzyna pomagała Mikołajowi w codziennych obowiązkach, ucząc się rzeczy, o których istnieniu nigdy wcześniej nie pomyślała. Jak doić krowę, jak robić ser, jak naprawiać płot, jak szyć derki dla owiec. Jej delikatne ręce, przyzwyczajone tylko do trzymania pędzla do makijażu i kieliszka szampana, powoli twardły od pracy fizycznej. Ale zamiast narzekać, czuła dziwną satysfakcję z każdego ukończonego zadania. Wieczorami siedzieli przy piecu, rozmawiając o życiu. Mikołaj opowiadał o swoich rodzicach, o tym, jak uczyli go miłości do ziemi i zwierząt, o marzeniach zwiedzenia świata, które odłożył, żeby opiekować się chorą matką w jej ostatnich latach. Czy nie czuje się pan samotny tutaj? Zapytała pewnego wieczoru. Czasami, przyznał, ale samotność to nie to samo, co bycie samemu. Można być samotnym w tłumie ludzi, a można czuć się kompletnym, będąc z jedną właściwą osobą.
Jego słowa trafiły prosto w serce. Katarzyna pomyślała o wszystkich galach i przyjęciach w Warszawie, gdzie była otoczona setkami ludzi, ale czuła się okropnie samotna. Trzeciego wieczoru, gdy pomagała mu naprawiać stary fotel, Mikołaj powiedział: Kasiu, może to dziwnie za, ale życie tutaj stało się jaśniejsze. Odkąd pani jest? Dawno nie rozmawiałem z kimś, kto naprawdę słucha. Katarzyna poczuła, jak serce biło jej szybciej. Ten prosty, uczciwy człowiek okazywał jej więcej szacunku i czułości niż Marcin przez całą ich znajomość. Mikołaj, ja też czuję się tutaj inaczej. Lepiej niż od bardzo dawna. Gdy spojrzał na nią w świetle ognia płonącego w piecu, zobaczyła w jego oczach uczucie, które sprawiło, że zrozumiała, iż podkocha się w nim. Ale także zrozumiała, że buduje związek na kłamstwie o swojej tożsamości. Tej nocy leżała bez snu, myśląc o tym, co się stanie, gdy się dowie, kim naprawdę jest. Czy pokochałby bogatą Katarzynę Wiśniewską, czy tylko prostą Kasię Nowak. Nie wiedziała jeszcze, że w Warszawie jej zdjęcie obiegało wszystkie media, a detektywi wynajęci przez ojca desperacko szukali jej śladu. Tydzień w gospodarstwie Mikołaja mijał jak sen, ale rzeczywistość w końcu musiała dostać Katarzynę. Siódmego ranka, gdy karmiła kury, usłyszała znajomy dźwięk warkot silników samochodów na górskiej drodze. Instynktownie wiedziała, że to nie była przypadkowa wizyta. Mikołaj właśnie naprawiał płot przy granicy swojej ziemi, gdzie podjechały trzy samochody z warszawskimi numerami. Z pierwszego wysiadł Andrzej Wiśniewski, ojciec Katarzyny, w towarzystwie dwóch detektywów prywatnych. Z drugiego dziennikarz z kamerzysta. Dzień dobry, Andrzej zwrócił się do Mikołaja. Szukamy mojej córki, Katarzyny Wiśniewskiej. Jej samochód znaleźliśmy porzucony kilka kilometrów stąd. Czy widział ją pan przypadkiem? Mikołaj zmrużył oczy. Katarzyna Wiśniewska. To ta z gazet. Nie, nie widziałem. W tym momencie jedna z kur uciekła z zagrody i Mikołaj zawołał. Kasiu, złap tę kurę, zanim ucieknie do lasu. Katarzyna, nie myśląc, wybiegła zza stodoły w jego starych ubraniach roboczych, z włosami związanymi chustką, chcąc pomóc z kurą. Gdy zobaczyła ojca i kamery, stanęła jak wryta. Katarzyno! Andrzej rzucił się w jej kierunku. Szukałem cię przez cały tydzień. Byłem tak zmartwiony. Mikołaj patrzył z niedowierzaniem z Katarzyny na jej ojca. Prawda spadła na niego jak grom z jasnego nieba. Kasia Nowak, prosta kobieta, która pomagała mu przy owcach i uczyła się robić ser, była córką jednego z najbogatszych ludzi w Polsce. Tato, proszę, nie tutaj, szeptała Katarzyna, patrząc błagalnie na kamery. Ale dziennikarz już nagrywał. Katarzyna Wiśniewska, milionerka oskarżana o udział w skandalu korupcyjnym, ukrywała się przez tydzień u prostego rolnika w Tatrach. Wyłączcie kamery, krzyknął Mikołaj, zasłaniając Katarzynę swoim ciałem.
To prywatna właściwość. Andrzej Wiśniewski spojrzał na Mikołaja z góry. Młody człowieku, ile ona panu zapłaciła za ukrywanie jej? Te słowa sprawiły, że Mikołaj pobladł. Nie zapłaciła mi nic. Pomogłem człowiekowi w potrzebie. Tato, on nie wiedział, kim jestem, powiedziała Katarzyna. Powiedziałam mu, że nazywam się Kasia Nowak. Mikołaj poczuł, jakby ktoś uderzył go w żołądek. Nie tylko była bogaczką, ale także okłamała go co do swojej tożsamości. Każda rozmowa, każdy wspólny posiłek, każda chwila bliskości była oparta na kłamstwie. Mikołaj, mogę to wszystko wyjaśnić. Zaczęła Katarzyna. Wyjaśnić? Jego głos był chłodny jak górski wiatr. Przez tydzień mówiłaś mi, że jesteś Kasią Nowak, że pracujesz w handlu, a tymczasem jesteś, kim jesteś? Andrzej wziął córkę pod rękę. Katarzyno, wystarczy tego teatru. Wracamy do Warszawy. Prawnicy już załatwili sprawę z mediami. Marcin poszedł na ugodę i znamy wszystkie zarzuty. Nie chcę wracać, powiedziała cicho, ale stanowczo. Jak to nie chcesz? Twoją nieobecność media przedstawiają jako przyznanie się do winy. Musisz stanąć przed kamerami i wszystko wyjaśnić. Katarzyna spojrzała na Mikołaja, który stał założonymi rękami, wyraźnie rozczarowany i ranny. Mikołaj, to, co czuliśmy do siebie, to było prawdziwe. Nie chciałam cię okłamać, ale nie mogłam. Nie mogłaś zaufać człowiekowi, który uratował ci życie? Przerwał jej. Myślałem, że naśmy się poznali, ale poznałem tylko wymyśloną przez ciebie postać. Dziennikarz nadal nagrywał, dokumentując każde słowo tej konfrontacji. Panie Nowicki, zwrócił się do niego, czy wiedział pan, że ukrywa najbardziej poszukiwaną kobietę w Polsce? Nie ukrywałem nikogo, odpowiedział twardo. Pomagałem kobiecie, która twierdził, że nazywa się Kasia Nowak i jest w trudnej sytuacji. A teraz, gdy zna pan prawdę. Mikołaj spojrzał na Katarzynę, której oczy pełne były łez. Teraz wiem, że żyjemy w dwóch różnych światach. Andrzej wyciągnął z kieszeni gruby plik banknotów. Za kłopot i za dyskrecję, powiedział, podając pieniądze Mikołajowi. To był ostatni cios. Mikołaj spojrzał na pieniądze z obrzydzeniem. Proszę zabrać swoje pieniądze i swoją córkę i nigdy więcej nie wracać na moją ziemię. Katarzyna płakała już otwarcie. Mikołaj, proszę, wysłuchaj mnie.
Żegnaj, Kasiu lub Katarzyno. Nie wiem już nawet, jak mam się do ciebie zwracać. Gdy samochody odjechały, Mikołaj stał sam na swojej ziemi, patrząc na ślady kół w śniegu. Czuł się oszukany i wykorzystany, ale przede wszystkim czuł ogromną pustkę. Przez tydzień myślał, że odnalazł kogoś wyjątkowego. Teraz nie był pewien, czy ta kobieta w ogóle istniała. W samochodzie Katarzyna patrzyła przez tylną szybę na gospodarstwo, które przez tydzień było jej domem. Wiedziała, że straciła coś cenniejszego niż wszystkie pieniądze świata, prawdziwą miłość człowieka, który pokochał ją za to, kim była, nie za to, ile miała. Ale nie poddała się. Postanowiła walczyć o to, co znalazła w górach, o swoje prawdziwe ja i o miłość, która była warta każdego ryzyka. Miesiąc po odjeździe z Tatr Katarzyna siedziała w swoim luksusowym apartamencie w Warszawie, ale czuła się jak więzień we własnym życiu. Sprawa sądowa została załatwiona, udowodniono jej niewinność w skandalu korupcyjnym Marcina, a media w końcu zostawiły ją w spokoju. Ale sukces smakowała jak popiół. Każdego dnia myślała o Mikołaju, o jego szczerym śmiechu, o ciepłych rozmowach przy piecu, o sposobie, w jaki patrzył na nią, gdy myślał, że jest prostą Kasią. Próbowała wrócić do normalnego życia, galeria sztuki, przyjęcia, eleganckie restauracje, ale wszystko wydawało się puste i bez sensu. Jej przyjaciółka Magdalena, właścicielka butiku na Nowym Świecie, obserwowała jej zmiany z niepokojem. Kasia, co się z tobą dzieje? Od kiedy wróciłaś z gór, jesteś jakby nieobecna. To tylko jakiś góral, przecież. To nie tylko jakiś góral, odpowiedziała Katarzyna cicho. To człowiek, który pokochał mnie bez względu na to, kim jestem lub ile mam pieniędzy. Ale cię oszukał. Wykorzystał twoją sytuację. Nie, Magda, to ja go oszukałam. I teraz muszę to naprawić. Tymczasem w Tatrach Mikołaj również nie mógł zapomnieć o Katarzynie. Próbował wrócić do normalnego rytmu życia na farmie, ale gospodarstwo wydawało się puste bez jej śmiechu i spontanicznej radości z najmniejszych rzeczy. Owce też tęskniły za nią, chodziły do miejsca, gdzie zwykła je karmić, jakby czekały na jej powrót. Pan Władysław, jego sąsiad, zauważył zmianę. Mikołaj, od kiedy ta kobieta wyjechała, wyglądasz jak cień. Może powinieneś do niej zadzwonić. Do milionerki, żeby co? Była tutaj tylko dlatego, że uciekała przed problemami. Teraz wróciła do swojego świata. A może właśnie tutaj znalazła swój prawdziwy świat.
Mikołaj nie odpowiedział, ale słowa sąsiada tkwiły mu w głowie. W Warszawie Katarzyna podjęła radykalną decyzję. Zgromadziła swoje najbliższe towarzystwo na spotkaniu w galerii. Sprzedaję galerię, ogłosiła. I mieszkanie. I większość tego, co mam. Jej ojciec był w szoku. Katarzyno, czy ty oszalałaś? Po to rozwiązywaliśmy ten skandal, żebyś mogła wrócić do normalnego życia. Ale to nie jest moje normalne życie. Tato, przez tydzień w górach dowiedziałam się, kim naprawdę jestem. I chcę być tą osobą. Co zamierzasz zrobić? Wrócić do Zakopanego. Otworzyć małą galerię z lokalną sztuką górali. A jeśli Mikołaj pozwoli, pomóc mu w gospodarstwie. A jeśli cię nie przyjmie? To przynajmniej będę wiedziała, że próbowałam być szczera. Miesiąc później, w środku lutego, Mikołaj zauważył samochód jadący górską drogą w kierunku jego gospodarstwa. Tym razem to była mała, używana Skoda, nie luksusowe B M W. Z samochodu wysiadła Katarzyna, ale nie wyglądała jak milionerka, której mieszkającym w Tatrach. Miała na sobie praktyczne buty trekkingowe, ciepłą kurtkę górską i sweter. Jej włosy były proste, bez profesjonalnego strzyżenia, a twarz nie pokrywał profesjonalny makijaż. Mikołaj szedł z ganku, niepewny, co powiedzieć. Cześć, Mikołaj, powiedziała, zatrzymując się w bezpiecznej odległości. Wiem, że nie masz powodu mi ufać, ale czy mogę z tobą porozmawiać? O czym? O, o prawdzie, całej prawdzie, tym razem. Zaprosił ją do domu, ale atmosfera była napięta. Katarzyna usiadła na tym samym krześle, na którym miesiąc temu jadła jego prostą jajecznicę. Mikołaj, wszystko, co czułam tutaj, było prawdziwe. Każda rozmowa, każda chwila spędzona z tobą i zwierzętami. Jedyne, co było fałszywe, to moje nazwisko. I małe szczegóły, jak to, że jesteś milionerką. Byłam milionerką. Sprzedałam wszystko. Mieszkanie, galerię, biżuterię. Zostało mi tylko tyle, żeby kupić małą galerię w Zakopanem i skromnie żyć. Mikołaj patrzył na nią z niedowierzaniem. Dlaczego? Bo zrozumiałam, że człowiek, którego pokochałam, nie mógłby kochać bogatej Katarzyny Wiśniewskiej. Ale mógłby pokochać Kasię, która znalazła swoją prawdziwą wartość przy owcach i serze. Więc kim jesteś teraz? Katarzyna uśmiechnęła się po raz pierwszy od miesiąca. Kasią Wiśniewską, przyszłą właścicielką małej galerii, która chce uczyć się robienia sera i opieki nad owcami. Jeśli pozwolisz. Mikołaj długo na nią patrzył. W jej oczach widział szczerość, której szukał przez całe swoje życie. A media, twoja rodzina. Ojciec w końcu zrozumiał. Powiedział, że jeśli tu jestem szczęśliwa, to ma tylko jedno pytanie.
Jakie? Czy ten góral będzie potrafił zadbać o jego córkę tak dobrze, jak ona zadbała o jego owce? Mikołaj w końcu się uśmiechnął. Myślę, że potrafię. Katarzyna wstała z krzesła. A więc, czy Kasia Wiśniewska może zostać? Zamiast odpowiedzi, Mikołaj podszedł do niej i wziął ją w ramiona. Witaj w domu, Kasiu. Rok później małą górką Galejek pod kamieniem prowadzona przez Kasię Wiśniewską była jedną z najpopularniejszych atrakcji turystycznych Zakopanego. Eksponowała ona tradycyjne rzemiosło górali i współczesną sztukę inspirowaną życiem w Tatrach. A wieczorami Kasia wracała do gospodarstwa, które teraz prowadziła razem z mężem Mikołajem. Ich ślub był skromną uroczystością w małym kościele góralskim, ale Katarzyna nigdy nie czuła się piękniejszą niż prostej białej sukni, otoczona przyjaciółmi, którzy kochali ją za to, kim była, nie za to, co posiadała. Pan Andrzej Wiśniewski, który na początku uważał zięcia za niewłaściwego dla swojej córki, z czasem pokochał Mikołaja jak syna. Często przyjeżdżał do Tatr, żeby odpocząć od biznesu i nauczyć się prostszego sposobu życia. Katarzyna zrozumiała, że czasami trzeba stracić wszystko, żeby znaleźć to, co naprawdę wartościowe. A prawdziwa miłość była warta każdej poświęconej fortuny.